Ciało jest zdolne do życia teraz, ale jest zbudowane z przeszłości wszystkiego, co, jeśli to nazwiemy naukowo, kinezjologii. Z kinezjologii, czyli zapisu komórkowego. Rozumiecie Państwo? Zapisu komórkowego. Ale przecież jeśli mówimy o kinezjologii, o zapisie komórkowym, to wiemy też o epigenetyce. Że epigenetyka jest w stanie wykasować całkowicie zapis komórkowy. I co to znaczy zapis komórkowy? Żeby to zrozumieć też naukowo. Były dwie kobiety, dwoje dzieci, dwie dziewczynki, które były jednojajowe. Po urodzeniu zostały rozdzielone. Nie wiedziały o sobie. Żyły, rozwijały się, miały po 30 kilka lat. Obydwie dziewczynki wyszły za mąż, już kobiety, i obydwie dziewczynki miały za mężów strażaków jednakowo grubych. Te kobiety, gdy się poznały, odnalazły się, że tak mogę powiedzieć, po tych 30 czy 40 latach, jedna była gruba, druga była chuda. Z punktu widzenia naukowego było to niemożliwe. Dlatego, że geny były takie same pary genów. Rozumiecie Państwo, było to niemożliwe. Ale wychowanie spowodowało inny zapis kinezjologiczny. Czyli zapis w komórkach wpłynął na stan genów i pewne geny pośledzał. I zmieniło to geny, że tak mogę powiedzieć, w tych parach. I jedynie może to usunąć epigenetyka, czyli poddanie się mocy Chrystusowej, usunięcie zapisu cielesnego i wypełnienie go teraźniejszością Chrystusową. I Chrystus powoduje w ten sposób, czy wierzysz, że mogę Cię uzdrowić. I to jest usunięcie całkowicie zapisu komórkowego i wypełnienie go światłością Bożą i momentalnie człowiek powraca do zdrowia. Bo nie ma już w nim genetycznego obciążenia, tylko jest czystość boska. I to jest właśnie teraźniejszość. Wiara jest teraźniejszością, a ludzie do niej przychodzą. On mówi tak, no zobaczymy, czy będę się czuł lepiej. Zobaczymy. <laughs> Więc mówię, jaka wiara, taki cud.